Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zrobimy dla Was test tej oto miary mówiącej i porównamy ją z miarą, którą dotychczas używałem. Zapraszam serdecznie. No to zaczynamy, moi drodzy. Pozwólcie tylko, że walorów estetycznych oraz wizualnych nie będę oceniał z tego względu, że nie widzę w tym problemu. Widzicie, jak wygląda ta miara. Sprawia wrażenie masywnej, to na pewno.
Taśma nie jest w obudowie. 0 mm. 28 cm, 6 mm. 0 mm.
Miara ma kilka funkcji, na przykład coś takiego jak poziomica,
Poziomica
która w zależności od położenia będzie wydawać różne dźwięki.
0,4 stopnia. Poziomica. Pomiar bez obudowy.
Możemy tą poziomicą mierzyć bez obudowy, czyli tak jak teraz mierzymy.
74 cm. 0 mm. Pomiar bez obudowy. Pomiar z obudową.
I pomiar z obudową, czyli wnękę mierzymy.
1. 73 cm, 8 mm, 74 cm wraz z obudową. 10 cm, 3 mm. Poziomica. Pomiar z obudową. Pomiar bez obudowy. Głośność 3.
Możemy ustawiać głośność.
Głośność, głośność 10, głośność 7, głośność 2, głośność 3. Jednostka pomiaru metryczna. Jednostka pomiaru angloamerykańska. 0,68 stopy. 0 stóp.
Poziomica. Pomiar, głośność, jednostka pomiaru, jednostka pomiaru, metryczna, kalibracja poziomicy, poprzednie wartości pomiarów. 0 mm. Poziomica, pomiar, głośność, jednostka pomiaru, kalibracja poziomicy, poprzednie wartości pomiarów. Status załadowania, bateria 63.
I got you,
Poziomica
you got me.
Porównajmy ją teraz do miary, którą poprzednio korzystałem.
We are
Jest to zwykła miara,
too lucky.
którą moja żona ponacinała.
Your
Jak widzicie, zapewne co centymetr jest nacięte i później co 10 centymetrów. Mierzenie w moim przypadku wyglądało na odmierzeniu odcinka, który chcemy zmierzyć, i później liczenie 10, 20, 30, 40 i tak dalej, i tak dalej.
always known.
Dojeżdżając na przykład do końca, wiedząc, że tu jest na przykład 70, liczyłem raz, 2, 3, 4 po tych nacięciach.
Ale milimetrów brak.
No milimetrów brak, no to wiadomo. <laughs> Nie jesteśmy w stanie tak idealnie ponacinać miary co milimetr. Więc ta miara moim zdaniem
1 cm, 1 cm, 10 cm, 4 mm,
zajebista, przyspiesza robotę, jest moim zdaniem dokładna. Co wam mogę jeszcze więcej powiedzieć?
15,
Przyspieszyło mi pracę to niejednokrotnie, więc
70, 0 mm,
jestem mega z tego zadowolony i bardzo Wam serdecznie za to dziękuję.
8 mm, 0 mm.